Akademia Stolarstwa. Startujemy! Chcesz nauczyć się stolarstwa, czy bliżej poznać drewno i budować z niego meble? To dobrze trafiłeś, nie szukaj już dalej. Stolarstwo i praca w drewnie to dość złożona sprawa, jeżeli chce się wykonywać projekty świadomie i na wysokim poziomie. Niezbędna jest wiedza na temat budowy i struktury drewna, zakup i wybór odpowiedniej deski w tartaku, znajomość bezpiecznych technik pracy przy użyciu narzędzi ręcznych, elektronarzędzi czy maszyn, tradycyjne połączenia stolarskie, barwienie drewna i jego zdobienie, techniki renowacji już wykonanego mebla. A wszystko to przyda Wam się niezależnie od tego, czy dopiero chcecie rozpocząć drogę pracy z drewnem, czy już pracujecie z tym pięknym materiałem kilka lat. W tym kursie znajdziecie szczegółową, sprawdzoną i potwierdzoną wiedzę stolarską, praktyczne porady, protipy i triki stolarskie od 5 mistrzów stolarstwa, łącznie z ponad 100-letnim doświadczeniem, którzy połączyli siły po to, aby zebrać i usystematyzować wiedzę teoretyczną, jak i praktyczną pracy z drewnem w jednym miejscu i się nią podzielić. Nasi instruktorzy tworzyli zarówno unikalne i trudne technicznie projekty z drewna, jak i są bardzo doświadczonymi pedagogami, którzy wiedzą, jak przekazywać tą nierzadko trudną wiedzę z książek w przystępny sposób. A ich uczniowie wygrywali wiele konkursów stolarskich w Polsce.
Zajmiemy się jedną z bardziej ciekawych tematyk dotyczącą rozpoznawania gatunków drewna.
Każdej desce trzeba się najpierw przyjrzeć po to, żeby nie napracować się więcej, niż to jest konieczne.
I nalewamy standardowo politurę na watę.
O wiele łatwiej było mi kontrprofile frezować tutaj w tych dłuższych ramach niż w tych krótszych.
W bardziej zaawansowanych systemach możemy także mieć podpięty od razu system monitorowania wilgotności drewna.
W taki sposób i tak obszerną wiedzą żadne z nas nie dzieliło się do tej pory. Więc jeżeli jesteś kompletnie początkującą lub początkującym, to ten kurs jest świetną inwestycją w siebie, a inwestycja w wiedzę i własne umiejętności to zawsze dobra inwestycja, zarówno dla ciebie, jak i twoich bliskich. A jeżeli pracujesz już z drewnem kilka lat, to ten kurs pomoże podnieść twoją wiedzę i umiejętności o kilka stopni wyżej i wykonywać projekty z drewna w pełni świadomie i na wysokim poziomie. Dołączając do naszego kursu, dostajesz dostęp do ponad 100 lekcji, co pozwoli Ci na kształcenie się i wdrażanie wiedzy stolarskiej w dogodnym dla Ciebie momencie i czasie. Zniżki u partnerów naszego kursu na narzędzia i maszyny. Dostęp do nowych lekcji i tematów z każdą kolejną edycją, a osoby tylko z pierwszej edycji uzyskują dożywotni dostęp do wszystkich materiałów z naszego kursu. Dostęp do zamkniętej grupy instruktorów i kursantów na Facebooku, gdzie wspólnie rozwiązujemy problemy stolarskie, pomagamy sobie i łączymy się. Dostęp również do wewnętrznych konkursów, gdzie do wygrania będą praktyczne nagrody oraz do spotkań na żywo. Ten kurs już nigdy nie będzie dostępny w tak niskiej cenie. Dlatego zapraszamy Cię już teraz do dołączenia do społeczności Akademii Stolarstwa i pokochania drewna.